Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu energii dnia codziennego. Zaczynamy nowy tydzień z nowymi siłami, z nowymi nadziejami, z nowymi możliwościami i wielką prędkością do działania. Życzę, życzę Wam z całego serca, aby ten dzień i ten początek tygodnia był energetyczny, mocny i działajmy, kochani. <laughs> Zobaczmy, z jakimi energiami dzisiaj przyjdzie nam pracować, jakie mogą być nam opiekuńcze i co mogą nam podpowiadać. Jak zawsze zaczniemy od kart tarota. Może dzisiaj tutaj jakoś. <clears throat> Karta Kochankowie. Kochani, cóż nam mówi energia karty kochanków? Mówi nam o człowieku, który być może zaczyna nową drogę, o pewnej dozie mm, niepewności, niezdecydowania, czegoś nowego. Niemniej jednak, kiedy zajrzymy głęboko w siebie, zobaczymy siebie w innym świetle, docenimy to, co potrafimy, to, co umiemy, to jakimi jesteśmy naprawdę, to powinniśmy ruszyć do przodu i działać w najlepszym jakby funkcjonowaniu dla nas. Ale to również informacja o dwojgu ludzi. Co prawda, być może patrzą w innym kierunku. Na niektórych kartach w ogóle mają zamknięte oczy. Są nadzy, więc przyjmują się nawzajem takimi, jakimi są. Nadzy stoją przed sobą, czyli w prawdzie są odmiennymi jednostkami, odmiennymi ludźmi, ale być może jest to czas, kiedy mogą zespolić się w jedno, iść w jednym kierunku, ale zachowując godność osobistą i indywidualność. I to też karta mówiąca o szacunku do siebie, ale również i do partnera. No cóż, poniedziałek, początek tygodnia, miłość. Miłość zawsze jest dobra i zawsze potrzebna i daje na pewno, wytycza dobre kierunki i dobre możliwości. Więc kochajmy się. Tyle karty tarota. Zobaczmy jeszcze energię minerałów. Może też tak z brzegu? Chryzopraz. Nadzieja. Kochani, chryzopraz jest minerałem, który bardzo dobrze współpracuje z narządami podbrzusza. Poprawia, poprawia funkcjonowanie gruczołów dokrewnych, jąder, jajników, jajowodów, ale też i wzmacnia jakby oczyszczenie naszego organizmu. I tutaj dobry, znaczy większy na, nacisk kładę, mówiąc o chryzoprazie, o nerkach. Pomaga bardzo w oczyszczaniu nerek z różnych toksyn, złogów, z, kamie- z kamieni, z piasku tak zwanego. Tak? Energia chryzopraza jest naprawdę bardzo w tej kwestii pomocna. Ale również wspomaga wygląd, jakość, ale i zdrowie, mówię energetycznie oczywiście, naszej skóry. Pomocny jest we wszelkich łagodzeniach podrażnień, uczuleń, e, jakichś defektów niewielkich e, naszej skóry. Pomocny jest w łagodzeniu bólów stawów, ale i też pomocny jest w leczeniu hemoroidów, czyli łagodzi przede wszystkim świąd i bóle. Pomaga również w ustabilizowaniu naszej takiej mm, postrzegania siebie, to znaczy wzrostu naszej pewności siebie. Pomocny jest w leczeniach i w łagodzeniach stanów depresyjnych szczególnie, dodając nam odwagi, otuchy. Kolor chryzopraza jest taki lekko seledynowy, czasami zielonkawy, więc to też jest i jakby energia doładowująca nas z pozycji energii Ziemi, ale też i czakry serca, z którą właśnie bardzo dobrze współpracuje. Polecany jest głównie osobom spod znaku wagi, raka i panny. Oczyszczamy go pod bieżącą letnią wodą, a energetyzujemy w świetle księżyca. No i tak jak powiedziałem, współpracuje głównie z czakrą serca. Zobaczmy teraz jeszcze energię kart opiekuńczych, co mogą nam podpowiedzieć, co mogą nam przekazać, jaką informację, z jaką opieką do nas przyjść. Refleksja, przyjaźń i granice. Kochani, karta refleksji, refleksja mówi nam o chwili zatrzymania. Mówi nam o przemyśleniach, mówi nam o możliwości poświęcenia odrobiny czasu i uwagi na przededukowanie, przemyślenie, przerobienie pewnych nurtujących nas problemów, tematów, zagadnień. To moment zatrzymania, aby móc ruszyć dalej. Miej oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. To kolejna podpowiedź. Tak, ja już nie jeden raz mówiłem czasami, a Czasami jest tak, że nie doceniamy tych ziarenek, tych odrobinek dnia codziennego, tych małych ziarenek piasku, bez których nie powstałyby wielkie przedsięwzięcia, budowle, nasze olbrzymie plany. To właśnie te drobinki tworzą wszystko, co nas otacza. Kolejna karta to karta przyjaźń. Kochani, jedna z najważniejszych podpowiedzi w kartach opiekuńczych. Przyjaźń to bardzo cenne, bardzo potrzebne uczucie. Czasami nie zgadzamy się ze swoim przyjacielem, przyjaciółką. Czasami to oni nie zgadzają się z nami. Mamy do tego prawo, oni również. Ale prawdziwy przyjaciel nie chowa w sobie urazy. Prawdziwy przyjaciel nie dąsa się. Może wyrazić swoją opinię, dezaprobatę, um, postawić weto, ale prawdziwy przyjaciel to osoba taka, która dyskutuje, przedstawia swoje argumenty, nawet odmienne czy kontrowersyjne, ale rozmawia, nie zostawia. Jeżeli zostawia, to wie kiedy, ale nie tak na amen, na, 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 na koniec, tylko jest z boku, bo prawdziwy przyjaciel wie też, kiedy coś przemilczeć, kiedy po prostu być obok, a w razie potrzeby pomóc, wyciągnąć przynajmniej tą pomocną dłoń. Starajmy się być przyjaciółmi dla kogoś. Myślę, że wszechświat wówczas odwzajemni się i będziemy mieli naprawdę, może nie chodzi o to, żeby olbrzymie, liczne grono przyjaciół, bo na słowo, na rangę, na miano przyjaciela w mojej ocenie należy sobie zasłużyć. Niech to będzie jedna, dwie, może trzy osoby, ale takie prawdziwe. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotykasz się z bratnią duszą, uja, uj, kiedy spotykasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Tak. A oczy przyjaciela są takim naszym zwierciadłem i bywają um, recenzentem, bywają właśnie zwierciadłem nas. Ostatnia karta to karta granice. Również bardzo istotna. Nasz rozwój duchowy, mentalny, ale też i taki ludzki, zwykły, życiowy, to stawianie ciągle granic, ale też i przekraczanie tych granic. Ja zawsze powtarzam i według mnie, według tego, jak ja staram się żyć, funkcjonować, są granice nieprzekraczalne, granice w cudzysłowie święte, których nigdy nie odważę się i nigdy nie pozwolę nikomu przekroczyć. To jest takie nasze sanktuarium, które jest jakby naszym kręgosłupem moralnym, jest jakby drogą, drogowskazem, świętością, ale są też granice, które wręcz należy przekraczać. Granice, które są na chwilę, granice, które mogą pozwolić nam wzrastać, które wytyczają nam kierunki, nowe mm, ścieżki naszego życia, naszego postępowania i zdobywając kolejny szczyt, kolejną granicę, tylko jakby nasze dusze, nasze ciało raduje się, cieszy się, dałem radę, udało mi się, zdobyłem następny poziom, jeszcze wyżej. A wiecie, zdobywanie gór nie jest niczym złym. Co prawda, stając na szczycie góry, i tak nie polecimy za wysoko, ale możemy zrobić wszystko, aby stanąć jak najwyżej, podnieść wysoko głowę i cieszyć się tym, co osiągnęliśmy. Tak samo jest w życiu. Stawiajmy sobie granice, które nas um, ubogacają, które dodają nam wiary w siebie, które nas rozwijają, które dają nam poczucie wartości. To jest normalna rzecz. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Tak, bo ustalanie granic to też czas, to również i nasza energia. Starajmy się ją pożytkować mądrze. I ostatnie karty, ostatnia energia to energia run. Dzisiaj jest to runa kobieta. Przepiękna runa. Runą kobieta opiekuje się oczywiście Wenus. To emocje, to uczucie, to czystość, to niewinność, to delikatność, ale to również i olbrzymia siła. To informacja, że może nastąpić coś nowego, mogą być zmiany, mogą być sytuacje, które wymagać będą pewnej odwagi, pewnej kreatywności, ale i sensytywności w odbiorze tego, co nas otacza. To runa, która pomaga we wszelkich czynieniach magicznych e, przywoływać bóstwa kobiece, ale pomaga też i w transformacjach, pomaga e, we wszelkich rytuałach e, ubogacających nas. Delikatna, ale jakże mocna runa i mocna energia. Kochani, tyle na dzisiaj. Życzę Wam, aby ten dzień był możliwie radosny. Kochajcie się, szanujcie, idźcie własnymi ścieżkami, ale jeżeli macie kogoś zaufanego, kogoś, kto jest Wam przychylny, kogoś, kogo kochacie, nie ograniczajcie jego um, jakby swobody, ale starajcie się iść razem z nim. Pamiętajcie również o swojej swobodzie. Mądrzy kochankowie szaleją za sobą, a są sobie oddani, ale są też i Szanują swoją odmienność i czasami jest to tak, jak jakbym tak miał narysować, to jakby dwa zbiory z częścią wspólną. Pamiętajcie, że jeżeli jeden z tych zbiorów zostanie całkowicie wchłonięty przez drugi, to czym ten wchłonięty jest w stanie zaskoczyć kogoś? No, chyba niewieloma rzeczami, chyba że uwolni się raptem, ale to nie o takich uwolnieniach mówimy. Pamiętajcie mieć swoją indywidualność, ale i móc podążać z kimś, kogo szanujecie, cenicie, kto jest w stanie podać wam pomocną dłoń i wprawić was w jakiś zachwyt, czy po, a, spowodować pojawienie się uśmiechu na waszej twarzy. Ach, się rozgadałem o tej miłości. Kochani, niech ten dzień będzie również refleksyjny, bo warto czasami coś przemyśleć. Pamiętajcie o swoich przyjaciołach, ale i starajcie się być przyjaciółmi dla kogoś. Wytyczajcie granice, bo one naprawdę nas ubogacają. No i jak to zawsze powtarzam, starajcie się korzystać z energii Matki Ziemi. Ona jak dobra, kochająca matka zawsze, zawsze nas wesprze, zawsze nam pomoże. E, dzisiaj ofiarowuję chryzopraz, a minerał nadziei, minerał uzdrowienia, minerał dodający energii. No a dodatkowo runa kobieta jakże delikatna, czasami filigranowa, ulotna, eteryczna, ale któż jest, któż jest silniejszy niż kobiety? Może to zabrzmi troszeczkę jak <laughs> przymilanie się lub to nie będzie zbyt popularne, ale mężczyźni noszą cegły, ale to kobiety zawiadują i to one tłumaczą i wskazują, jak ten dom ma być zbudowany, prawda? Kochani, cudnego, wspaniałego, dobrego dnia Wam życzę. Pięknie dziękuję za poranek i do zobaczenia jutro.